Dziś mamy trzydziestego pierwszego marca. Witam serdecznie Państwa. Tak właśnie mało ludzi chodzi na Lwowskiej i na rynku. To jest rynek przy Lwowskiej. Mało ludzi w Chełmie, województwo lubelskie, powiat chełmski. Bardzo mało ludzi, ale trochę jest. To jest rynek w Chełmie. Tak wygląda rynek. Nie ma dużo ludzi. Tak właśnie widzicie deptak w Chełmie. I widzicie, tam są kebaby, co na wprost pokazuję. Zapraszamy na smaczne kebaby. Na Lwowskiej, przy P K S. Prawie ludzi nie ma na dworze. Na deptaku. Deptak w Chełmie. Deptak w Chełmie. Ulica Lwowska. Garstka ludzi chodzi po dworze. Zapraszamy na kebaby na ulicę Lwowską.
Na lato, na lato.
Przy P K S-ie.
Patrz, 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 patrz tutaj, co to jest, patrz.
Mhm.
Patrz, jakie dobre jedzenie.
Zapraszamy na dobre jedzenie. Nawet parówki są. Mały lokal, ale jest.
Popatrz, popatrz, patrz.
Mm. Parówki. No ja widzę, widzę.
Patrz, patrz tam, co to jest, patrz. Patrz serem, patrz.